Prenosz odpowiada na pytania swoich widzów. Mój kolega David napisał do mnie w ten sposób. Jak zamierzasz pokonać Mike Tyson? Myślę, że żeby pokonać Mike'a Tysona, zacznijmy od tego, że żeby odnieść wygraną przez walkover, wystarczy poczekać z dziesięć dwadzieścia lat, bo niewykluczone, że Mike Tyson wtedy już niestety nie będzie z nami, ponieważ Mike Tyson na chwilę obecną ma lat pięćdziesiąt dziewięć, a już niedługo będzie mieć lat sześćdziesiąt. I tak, czy jest to dalej Mike Tyson? No tak, ale czy to jest ten Mike Tyson, który nokautował wszystkich swoich przeciwników w pierwszej rundzie? No nie, nie jest to ten Mike Tyson. Tak więc, czy ja uważam, że ja bym pokonał Mike'a Tysona? Myślę, że byłoby to wykonalne. Uważam naprawdę, że byłoby to wykonalne. Nie wiem, ile waży aktualnie Mike Tyson. Ja jestem dosyć lekki, bo ja tam ważę w granicach osiemdziesięciu kilogramów. Ale Mike Tyson, jeżeli bylibyśmy w mniej więcej podobnej wadze, to myślę, że na luzie. Mike Tyson ma multum kontuzji, ma prawie sześćdziesiąt lat, niekiedy porusza się na wózku, normalnie chodzi o lasce, przez większość czasu w trakcie dnia pali jointy, więc naprawdę uważam, że miałbym realną szansę i myślę, że realną szansę miałby każdy. Każdy człowiek, który trenuje boks. Ze względu na to, że Mike Tyson jest zwyczajnie w świecie już starszym mężczyzną. I takie gadanie, że Mike Tyson wróci, wrócił do formy i on teraz, on teraz będzie boksował, jest naprawdę durne. I szczerze, nie uważam, że Mike Tyson wrócił do formy. Nagrałem film o tym, że Mike Tyson przegra walkę z Loganem albo z Jake'em Paulem. Nagrałem o tym film i co się okazało? Okazało się, jak zawsze, miałem rację. Wiele bardzo komentarzy, które mówią, że nie mam racji, okazało się, że rację miałem. Tak więc, czy pokonałbym Mike'a Tysona? Pewnie tak. Myślę, że większość osób byłaby w stanie go pokonać. Mike Tyson był świetnym zawodnikiem, teraz jest już starszym mężczyzną. I to tyle. I myślę, że nawet nie jest to kontrowersyjne.